Witam serdecznie, moi kochani, w kolejny wspaniały dzień. Zobaczcie, moi drodzy, jak system bardzo musi się już bać, jak system bardzo jest osłabiony, jak system bardzo, wiecie, chwyta się różnych, e, nie do końca fajnych, czystych zagrywek, aby gdzieś w ludziach jeszcze wywołać ten strach, bo to wszystko o to chodzi, aby ludzi trzymać w niskich wibracjach, w strachu, w jakiejś, wiecie, niedoli, że czego, w jakimś niedostatku, w braku. O, to jest ich zadanie, żeby trzymać ludzi w braku, w niedostatku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, tak? Niestety, niestety, moi drodzy, wszystko im się sypie, tak? Bo zobaczcie, skoro oni już na, nie wiem, na jednej linii mamy e, uchodźców, tak? Mamy uchodźców, że uchodźcy chcą do nas wejść, tu nas straszą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli z tymi uchodźcami miałby być zrobiony porządek, to zostałby zrobiony w jeden, jeden dzień pewnie, a nie stoi tam, nie wiem, trzydziestu jakichś, nie wiem, tych ochraniaczy, co tam od nas wyszli z tego, tego i, i nie wiem, i tamtych jest, nie wiem, z dwustu w kurtkach za cztery koła, widzieliście, to kurtka za cztery koła, typ rąbie drzewo siekierą, jeszcze łopaty jakieś mają, wszystko, nie, także są podstawieni ludzie. Podstawieni ludzie, żeby znowu nas dzielić. Jedni chcą wpuścić, drudzy nie chcą wypuścić, zamieszanie świetne, tak, kolejny powód do podziału, do tutaj można się bać. I oni jeszcze mówią, wiecie, w mediach, że ci ludzie do Polski chcą wejść, tak, do Polski, po co oni by chcieli do Polski przychodzić? Przecież krzyczą ludzie Niemcy, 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 skandują na tych filmach wszystkich, że oni chcą iść do Niemiec, tak? Bo tam jest y, dobry zasiłek i tam im się będzie żyło na pewno lepiej niż w Polsce. Więc oni tutaj sobie chcą tylko przejść, tak? I więc jest to kolejny podział, żeby ludzi dzielić. Dziel i rządź, tak? Kolejny powód, kolejny przykład mamy teraz, znowu będzie pewnie, zaraz też aborcja, zaraz też aborcja wróci. Też będzie, będzie dzieli, rządź znowu, nie? Gdzie każdy wie, że no każdy wie, jak to powinno wszystko wyglądać. Po co to jest, znaczy inaczej, po co to jest, po co są te różne właśnie rzeczy, żeby ludzi dzielić, napuszczać jad z jednych na drugich i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I w kółko sobie tym starają się grać. Na szczęście, mówię, coraz więcej ludzi już prze- zaczyna to czytać, zaczyna to widzieć i coraz więcej ludzi nie wkręca się w gierki systemu, nie wkręca się w te niskowibracyjne energie, które mają nas właśnie trzymać w ryzach strachu, tak? No bo każdy się o coś boi, tak? Tutaj załóżmy o, nie wiem, o rodzinę, o przyszłość, o dom, o jedzenie, tak? Każdy gdzieś tam jakiś delikatny strach może mieć, który gdzieś tam w dobrze uderzonym momencie może gdzieś tam eskalować, jeżeli nie jest przepracowane wszystko w sobie, nie? Więc tutaj widać, system już stara się na różnych płaszczyznach rozgrywać, tak? Żeby, żeby nas gdzieś tam, wiecie, wystraszyć, żeby nas udobruchać, żeby nas gdzieś tam, wiecie, z powrotem w te ryzy wstawić. Niestety to się już nie stanie, bo już ten proces zaszedł za daleko, słuchajcie. Przemiany energetyczne na naszej ziemi nie tylko już tutaj ładnie nam wszystko oczyszczają i dają ludziom wgląd. Więc słuchajcie, teraz jest najlepszy czas właśnie na pracę nad sobą, ze sobą, w sobie, tak? Bo później na przykład mm, Przyjdzie jakaś sytuacja z zewnątrz, która cię skonfrontuje z tą twoją traumą, lękiem z przeszłości, którą gdzieś tam zakopałeś i wtedy będzie tak to troszeczkę bardziej bolesne, to przebudzenie. A tak jak samemu się gdzieś tam coś tam pomału pyka, no to zupełnie inaczej też to y, wygląda, więc nie dawajmy się wkrę- wkręcać w te, w te różne, wiecie, y, strachy, nalachy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ponieważ zobaczcie, tutaj już znowu energią straszą. Coś wam pokażę przykład. Teraz straszą znowu, że prądu nie będzie, dostawy żywności, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Rok temu, jak się to wszystko zaczęło, to ja ten jakby pierwszy rok też przeżyłem wszystko, jakby to powiedzieć, mm, nie że bez emocji, ale gdzieś tam no lekko mnie to ruszało, powiedzmy, w tamtym roku, tak? W tamtym roku jeszcze lekko mnie ruszał, mówię, QAnon, w tamtym roku lekko jeszcze mnie ruszały jakieś, mówię, strachy przed prądem, strachy, że jedzenia nie będzie, gdzieś lekko mnie może leciutko gdzieś tam mówię, kurde, a może kurde coś kupię więcej, ale później mówię, no, no nie, no nie, no to jest wszelki strach uznałem, że wszelki strach na różnym poziomie, czy to, nie wiem, w grupie o świadomości będzie mi ktoś pisał, że o weź se kup lepiej, weź se prądu se nakup, no, albo wody se nakup, pięćdziesiąt litrów nakup i papieru toaletowego jeszcze. No to jaka świadomość, no jaka świadomość, jaka świadomość. I sami później mi piszecie, że o, ty tam czytasz jakieś książki pani X albo kogoś tam oglądasz i co ja myślę? No to ja myślę, że każdy, kto wzbudza w drugim człowieku strach i stara się mu pokazać, że o, ja wiem lepiej, bo ja tu, wiesz, może być ciemno, ja wiem lepiej, mi powiedzieli z góry, nie? No to jak coś wiesz, no to powiedz kiedy dokładnie i, i co. A jak nie wiesz, no to nie strasz, proste, tak? Więc ja tutaj do wszystkich tych ludków różnych, yy, którzy coś robią, no to ja uważam, że jeżeli ktoś nie straszy i nie wzbudza w drugiej osobie obaw i tak dalej, i tak dalej, to jest okej. A jeżeli ktoś gdzieś tam niby robi coś spoko, ale ciągle straszy i ciągle mówi, a tu będzie tak, tu będzie tak. Zobaczcie w tamtym roku, ile kanałów na YouTubie straszyło już, o wojsko, będzie wojna, na zimę będzie wojna, uuu. W sensie na, na tamtą, na tamtą, sorry, na tamten jesień czy na tamte wakacje już miała być jedna wojna, że wojska jadą gdzieś tam, jadą wojska. Później jeszcze był ten pan nasz wróżbita polski, najstarszy pan Jackowski, czy jak on tam się nazywa. Tak samo przecież wieszczył, w tamtym roku będą konflikty i wszyscy podapali, będą konflikty. Później na innych kanałach też paru, parę, parę ludzi też straszyło nie wiadomo czym, że będzie wojna. Będzie wojna, na pewno, już będzie wojna, zobacz co oni robią, będzie wojna, czołg jechał jeden, będzie wojna. I zobaczcie, ile z tego się wydarzyło. Tak was zostawiam z refleksją tylko. Więc ja uważam, że każda osoba, która gdzieś straszy, no nie do końca jest w tej drużynie, w której my myślimy, że jesteśmy, tak? O.
Więc dobierajmy wszystko tak, abyśmy byli w pełni świadomi tego, gdzie przekazujemy swoją energię, uwagę, no bo to jest teraz kluczowe. Nasza energia i uwaga jest, jakby to powiedzieć, naj, najlepszym, najlepszym, najlepszym tym, co mamy, tak? Najlepszym tym, co mamy. Najwartościowszą, najwartościowszą, no nie wiem, nie rzeczą, ale no energią, którą mamy, tak? No i zobaczcie, że tutaj, dobra, to już mamy wyjaśnione. Teraz zobaczcie, ten prąd, to wszystko, to tak jak mówię, rok temu już było, było to podobnie, podobnie pisane, że będą trzy dni ciemności, że coś tam, że nie będzie żywności, rób ta zapasy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Widzieliście, jak to się skończyło, tak? Że wszyscy naprawdę robili te zapasy, wierzyli w to, że tak może być i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mówię, w Anglii byłem w tamtym roku, no to mówię, no w tych sklepach tam był przestrzał wielki, w sensie na półkach, no bo wszyscy jeździli po dwa pełne koszyki. Ja mówię, nie no, mówię, no nie no, mówię, no bez żartów, mówię, nie? Poszedłem raz do sklepu, postałem cztery godziny, mówię, nie, więcej, mówię, nie idę w takie kolejki, mówię, no bo to nie ma sensu, mówię. Więc zobaczcie, system na wielu płaszczyznach stara się nas wystraszyć, stara się nas, jakby to powiedzieć dalej, kontrolować, żeby jeszcze te resztki energii, uwagi od nas wyssać, aby jeszcze to gdzieś tam w swoją, w swój, w swoje struktury wplątać, żeby przeżyć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc słuchajcie, zobaczcie, wielcy eksperci, słuchajcie, wielcy eksperci z całego świata potrzebowali, nie wiem, roku albo nawet więcej, aby stwierdzić, że katar i kaszel, który nas nawiedził w tamtym roku, jest sezonowy, rozumiecie? Rok czasu potrzebowali na to, aby stwierdzić to, co mówię, jest w książce Jabłoński w siedemdziesiątym, profesor, doktor, nie pamiętam już, Jabłoński w siedemdziesiątym szóstym roku wydał książkę o wirusolo- wirusologii, wirusologii, no, wirusologii, tak, <laughs> o wirusach i moi drodzy, tam jest napisane wszystko, tam jest napisane omówienie, ten popularny wirus na K jest omówiony, jest napisane kogo atakuje, jak, czy można, czy można w ogóle zrobić na niego szczepionkę, to jest najlepsze, czy można zrobić właśnie na ten popularny wirus na K preparat. No i tam było napisane w tej książce, że nie, bo zmienia się co chwilę i może nawiedzić tego samego, tego samego, jakby to powiedzieć, tego samego pacjenta można nawiedzić kilka razy. No i to się teraz dzieje, nie? Eee, zobaczcie, jak ta cała ich e, smutna, taka, wiecie, to ci doktorzy z tamtego roku tak mówili, o, trzeba tutaj, tacy, wiecie, doktorzy rodzinni, którzy gdzieś zostali, wiecie, do T V N-u zabrani albo do innych stacji telewizyjnych, jedynki i tak dalej. I zostali, wiecie, mianowani na e, medialnych doktorów, bo to byli tacy doktorzy z telewizji przeważnie, którzy gdzieś tam mieli jakiś tytuł rodzinny i on jest nagle teraz profesor, nie wiadomo jaki, bo ci wszyscy z tytułami, którzy mieli wiedzę, zostali odsunięci, albo się ich nie słuchało i dalej ludzie patrzą się w telewizor i mówią, no nie, no zobacz, pan doktor mówi tak. A to jednak, no mówi, no To była duża krzywda. Na szczęście, mówię, coraz więcej ludzi wychodzi z tego i coraz więcej ludzi mówi o tym otwarcie. Jakby ludzie tacy, mówię, na stanowiskach nie dali się w to wkręcić, sportowcy, mówię, jakieś osoby medialne w tamtym roku, no to już byśmy byli dawno w innym miejscu teraz, tak? Ale nawet mówię, zaczęło się od burmistrza tutaj, Siema, Siemia, Siemia, przepraszam, Siemianowic Śląskich chyba bodajże, w, w Siemianowicach gdzieś coś się działo, że po prostu na tej posiedzeniu rady powiedzieli, że słuchajcie, ściema wał, nie ma żadnych tego, nie ma, nie ma szczypawek, nie ma masek, działamy normalnie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W ubiegłym tygodniu tak samo się, słuchajcie, u mnie tu w Wieluniu burmistrz powiedział tak samo wystąpienie, już jest chyba tam, nie wiem, od tygodnia, mówię, na YouTubie gdzieś to jest chyba. Tak samo powiedział, że żadnych nie będzie obostrzeń, żadnego zamykania, żadnego nic, wszystko działa normalnie. No bo zobaczcie, ludzie w tamtym roku, ci, którzy gdzieś tam pozamykali, potracili kupę kasy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No w tym roku się nie dadzą tak w bambuko zrobić, nie? No i tak samo kolejny problem, inflacja. No słuchajcie, no drukują hajs bez końca, no i myślą, że, że nie wiem, no, no skąd to, co, co oni nie wiedzą, chłopy dorosłe nie wiedzą, że jak się dodrukuje pieniądze, pieniądze bez pokrycia, no to, no to jest inflacja, no jak sobie, nie wiem, no mówię, polityka to powinna być nagroda, tam powinien dostawać maks pięć koła ktoś i się cieszyć, że w ogóle może reprezentować sport. To powinno być jak wyjazd na, na Igrzyska Olimpijskie, w, taki, w takim kontekście, że jak robisz przypał, no to niestety nie jedziesz na igrzyska, tak? I tak samo tutaj, a nie, że oni sobie biorą premię, nie mają żadnych pieniędzy, okradają. O, każdy rząd, każdy rząd w kraju, teraz mi się przypomniało, to jest y, pewnego rodzaju pasożyt. Pasożyt, intruz nałożony na y, dany region, już nie mówię, że kraj, dobra, żeby też nie dzielić, na dany region zostali nałożeni pasożyci, którzy y, czerpią dobra z całej naszej infrastruktury, ze całej planety i to są pasożyci, którzy wysysają energię życia, o tak najprościej można powiedzieć, tak? Bo gdzieś się pogubili i myślą, że y, pasożytnictwo jest normalne i tak można po prostu y, działać z ludźmi. No niestety tak nie można, tak? I mówię, tutaj coraz więcej jednostek ludzi mówi o tym otwarcie, czy w mediach, czy mówię w jakichś sejmikach. U nas burmistrz też powiedział, że nic nie będzie, żadnych ograniczeń, żadnych obostrzeń, wszystko otwarte i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, żeby tych ludzi dalej nie krzywdzić, nie ograniczać, tak? Coraz więcej sportowców, mówię, bodajże Djokovic, tak? Dobrze mówię? Od tenisa? E, Powiedział, że nie będzie też żadnych preparatów przyjmował i może, może nawet nie grać, już może skończyć grać w tenisa w tym momencie, jeżeli ma gdzieś tam to być wyznacznik tego, czy on ma być sportowcem dalej, czy nie. Powiedział, że nie ma takiej możliwości. E, Później był jakiś koszykarz jeszcze bodajże z Lakersów albo z Los Angeles, który też powiedział, że nie ma takiej opcji i dużo wsparcia też dostał z całego świata. I teraz na dniach jeszcze jest taki bokser Jennings, bardzo dobry bokser, który miał teraz walczyć o pas tam chyba tego, tej kategorii Bridget, co utworzyli, nie wiem, tam mniej więcej, o co chodzi, w sensie no, no chyba tak. I nie, nie, nie będzie walczył w każdym bądź razie, bo, no bo nie ma też, nie jest ten, nie jest po preparacie, no i kurczę, No nie może walczyć i jeszcze pewnie jego opinie tam na temat preparatów były nieprzy-, nieprzychylne dla koncernów, no i, no i w Stanach podobno na razie nie powalczy, tak? Ma taką przerwę, no ale w Polsce Borek, pan Borek go gdzieś tam wczoraj wyhaczył, że no to może u nas walczyć, nie? No i też właśnie dlatego natrafiłem na niego, że też się wypowiedział, jakby to powiedzieć, krytycznie na, na temat wiadomo jaki, tak? Więc moi drodzy, gdyby takich ludzi od początku było więcej, gdyby ludzie po prostu gdzieś, mówię, z tego pseudo-mainstreamu gdzieś się odezwali, no bo każdy umie wziąć kasę za, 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 za przyjęcie produktu albo za udawanie, że się go przyjmuje i, i promować to, tak? Ale później nikt nie patrzy na konsekwencje. Zobaczcie sobie sami, ile jest na Facebooku czy gdziekolwiek, gdzie widzicie wpisów nagle, nagle, nagle trzydzieści trzy lata, nagle trzydzieści sześć lat, nagle trzydzieści osiem lat, nagle trzydzieści trzy lata, nagle nowa, młoda i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? No więc coś nie gra, no nie? Zakrzepy, zawały w takim wieku. No, to sami widzicie, jak to wszystko działa. Jak to działa i po co jest dana rzecz. No ale każdy ma wybór, każdy jest świadomy, każdy jest świadomy na tyle, na ile go, na ile się, na ile się, jakby to powiedzieć, przystosował, na ile, na ile przerobił w swojej przeszłości, tak? To każdy jest na tyle świadomy, na ile wyciągnął wnioski ze swojej przysz-, prze-, przeszłości, tak? No więc, moi drodzy, wszystko zmierza w lepszym kierunku, wszystko zmierza w lepszą stronę, no bo coraz więcej ludzi to zauważa, coraz więcej ludzi to dostrzega i mówię, no system już musi być bardzo wystraszony, skoro mówię, na wielu frontach stara się w lu-, ludziom, wiesz, mieszać, mieszać w głowie po prostu, tak? Więc mm, starajmy się szukać swojego wewnętrznego spokoju, swojej harmonii, e, pracować ze sobą, rozpracowywać te różne małe mankamenciki, które gdzieś tam nam wyskakują, bo później mówię, no jak e, staniemy przed jakimś tam problemem nieprzepracowanym, to może być lekkie kuku, może być lekko, lekkie turbulencje, a jeżeli wszystko na spokojnie sobie tam przepracowujemy, to e, nie jest tak tragicznie, w sensie z turbulencjami, żartuję oczywiście. E, jeżeli pracujemy nad sobą, wiecie, sami, no to mm, nie spotyka nas jakaś taka, no może gdzieś tam się spotkać, ale jesteśmy na to bardziej przygotowani i dzięki pracy ze, z sobą e, wiemy, że wszystko, co nas spotyka, jest po coś i podchodzimy do tego zupełnie inaczej, jesteśmy spokojniejsi i wiemy, że wszystko ma swój, jak coś poleciało do góry, to musi upaść, nie? E, chociaż niekoniecznie. <laughs> Więc moi drodzy, łączymy się, działamy, staramy się wspierać, tak? Staramy się wspierać, rozumieć i skupiamy się, jakby to powiedzieć, na swoich centrach, na swoim środku. No bo zobaczcie, w momencie, kiedy my pracujemy ze sobą, zdobywamy doświadczenia, no to nie dajemy się później, jakby to powiedzieć, wplątywać w różne jakieś dziwne historyjki, układanki, które z nami nie pasują i mm, szukamy sami swojego, swojego, swojej prawdy, tak? No bo o to chodzi, żeby znaleźć swoją prawdę, tak? Mówię, żeby dojść do tej prawdy, tak? Powiedzmy, prawda jest jedna, dróg jest wiele, ale po drodze też ta prawda w nas, jakby to powiedzieć, ewoluuje, tak? Że na ten moment, jeżeli na dany moment postrzegamy coś, jesteśmy, nie wiem, niech będzie ta skala jeden dziesięć, jesteśmy trójką, spotyka nas wydarzenie z szóstki, no to kurczę, yy, patrzymy na szóstkę, no i mówimy, dobra, rozumiem, ale nie wszystko. Później dopiero gdy chodzimy do poziomu sami, sześć, siedem, załóżmy, rozwinęliśmy się, podobna sytuacja nas spotyka, mówimy, okej, teraz rozumiem, tak? Więc yy, to wszystko dzieje się w odpowiednim momencie dla nas samych, tak? I o to chodzi, że w odpowiednim momencie naszego rozwoju spotykają nas sytuacje, które albo nas, jakby to powiedzieć, rozwijają, albo nas gdzieś tam pokazują jakieś rzeczy, na które możemy zwrócić uwagę, albo są impulsem do zmiany, do działania, moi drodzy, tak? Więc o to chodzi, żeby właśnie mm, pracować ze sobą, uświadamiać sobie te procesy, które są w nas, jakby to powiedzieć, nie, nieunormowane jeszcze gdzieś tam, wiecie, tam gdzie jakieś te małe straszki, małe lęczki e, czujemy, no to tam można jeszcze, wiecie, e, zerknąć, tam można jeszcze e, czegoś poszukać, tam można coś e, posprzątać, można coś naprawić, tak? Więc mm, tyle. Widzicie sami, że cały świat e, jednoczy się, ludzie w różnych krajach na całym świecie mówią jednym głosem, e, jednym głosem, który jest przeciw tej ogólnej narracji, tak? Bo jest jedna narracja, która no, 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 no widać, że raczej nie pasuje, nie pasuje w wiele, jakby to powiedzieć, w wielu krajach to się nie zgadza po prostu, tak? I mm, pamiętajmy, że to my jesteśmy, wiecie, my jesteśmy wyznacznikiem tego, co będzie, my jesteśmy miłością, wolnością i mówię, prawdziwej wolności nie jest w stanie, nie jest w stanie nikt nam zabrać, tak? Jeżeli ty tą wolność w sobie masz, odszukałeś, odszukałaś, no to nikt ci tego nie zabierze w żaden sposób, tak? W żaden sposób nie poczujesz się nigdy, że ktoś ci odebrał wolność. I tak mówię, tak, e, znalazłem ten obrazek chyba na miniaturkę, uda mi się go zrobić, tak jak na tym obrazku, bodajże pan Bukowski to powiedział, że cokolwiek mówi system albo gdziekolwiek podąża tłum, e, idź w drugą stronę. Chyba tam było z tłumem, tak? Zamieszałem teraz. Więc ja uważam po, podobnie. Cokolwiek wychodzi z, e, z mówię, z, z mediów, z tego, jakby to powiedzieć, systemowego przekazu, no to, to ja patrzę od razu w drugą stronę albo patrzę, co tu nie gra, tak? Jeżeli coś klepią, no to jest to odwrócenie, odwrócenie uwagi, tak? Odwrócenie uwagi od ważniejszego problemu i podzielenie ludzi w tym momencie, aby nie widzieli, rozproszyli się, aby nie widzieli tego, co istotne, tak? Więc moi drodzy, nie podążajmy ślepo za tłumem i tyle. Dzięki wielkie, wszystkiego dobrego, dziękuję, że jesteście, dziękuję za wszystkie, mówię, lajki, subskrypcje, udostępnienia. Jeżeli ten, mówię, materiał jest gdzieś tam z tobą rezonuje, możesz go gdzieś tam podać dalej, udostępnić, też będę bardzo wdzięczny. Tak samo dziękuję za wszystkie, mówię, wpłaty na wsparcie kanału, też to w tym momencie bardzo mnie to ten też buduje, załóżmy, dzięki wielkie, bo to mówię, no grosz do grosza i będzie kokosza. Także wiecie, na spokojnie, dzięki wielkie, wszystko gra, do zobaczenia, do usłyszenia, pozdrawiam serdecznie.